Siemanko ludziska, z tej strony Maty, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 17 Mini-Farm sezonu 4. A w dzisiejszym odcinku wyjedziemy sobie na rozrzucanie obornika, bo troszeczkę się go uzbierało. Ostatnio karmiliśmy krówki, no i krówki też oczywiście zaczęły działać od tego momentu. No i trzeba sobie to wszystko wywieźć. Powiem tak, działa to w ten sposób, że ja sobie tutaj co jakiś czas po prostu ten obornik odwożę, nie zbieram go nigdzie, bo na razie jako tako płyty zalanej z betonu nie mam, więc musimy sobie poradzić w taki sposób. Tu jeszcze krowy cały czas chodzą, także trzeba też na nie w miarę jako tako uważać. Nie powinno być z tym problemu, ta się nawet dość nie boi. Ciągnik się mieści na styk, przechodzi tutaj przez to, także nie jest źle. Ok, ustawmy sobie tura. Zaczniemy zbierać. Teoretycznie lepiej by było trochę w tamtej komorze, w tej obok. Bo tam można było wypychać ten obornik, a nie zbierać go w ten sposób, jaki ja go tutaj zbieram. Nie jest to tak do końca ładnie, ale działa, tak, napełnia się. Łyżka jest dość pojemna. Myślę, że bardzo szybko uda się zapełnić rozrzutnik. Tylko teraz co tam z tyłu mnie czeka? Z tyłu mnie na razie nic nie czeka. Bardzo dobrze. Przodek przejdzie, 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 przejdzie. Musi przejść. I to idą kolejne krówki. O, ładnie 60 omijają. No, jeżeli chodzi o rozrzutnik, no to tak, można by go odnowić. Na to przyjdzie czas i pora. A póki co myślę, że jeszcze jakaś łycha, może dwie. No tutaj też tego dużo nie ma, to ja to tak mówię, wywożę po przyczepie po dwie, no bo czekam, aż się uzbiera i dopiero potem wywożę, nie mam płyty. Jakby była płyta, no to myśmy z tego korzystali, a że płyty żeśmy z sąsiadem nie zdążyli zrobić i w tym sezonie raczej nie zdążymy, już jest nawet trochę za późno, zwłaszcza że odkładam pieniążki na nieco inne plany. Jak pasowałoby, tak jeszcze gnojowicę można w razie czego zrobić, ale to wszystko się da zrobić, tylko na to trzeba czas i pieniądze, no nie da się niestety z dnia na dzień wszystkiego wyczarować. Wszystko kosztuje.
No i mamy tak na równi tego obornika. Dobra, przejedziemy się tak, najwyżej zrobię drugi kurs. Już tak mało tego zostało, jeszcze łycha może, ale ona chyba nie wejdzie. Także zostawimy tutaj ciągnik, a może wjedziemy całkiem, o, będzie spokój. Nie będzie krowom przeszkadzać. Sąsiad też nie podpierniczy, jak zobaczy, że sobie stoi tak wolny. Może się znowu nie pomyli, nie weźmie niczyjego. Dobra, to co? Chyba nie. A nie, coś tam jest, dobra. Zostawiamy go tutaj. Cyk. Uciekamy. To zostawimy otwarte, niech się wietrzy. No jest git, to możemy jechać. Drzwiczki uchylone. No i śmigamy stąd. Dobra, cyk tutaj. Przejdzie przyczepka? O, przejdzie. Dobra, tu sobie zamkniemy, żeby krówki się nie rozeszły, ale tak jak mówię, one są grzeczne. Nie uciekają, nie mają za bardzo powodu, żeby stamtąd uciekać. Ale dla bezpieczeństwa zamkniemy. Cyk, no i git. I śmigamy na pole. Idziemy sobie tyk. Tu, a tych nie zamykam, a niech sobie będą. Tak, za kilka minut wracam. No to szybko pójdzie, coś tak mi się zdaje. Teraz to za chwilę w lewo sobie odbijemy. No i cyk. Tu bez żadnych szaleństw, bo rozrzutnik jest stary, trzeba szanować, bo się rozpadnie jak kiedyś przyczepa z belkami. Zwłaszcza, że jest załadowany, to tak bardziej podatny, można powiedzieć, na rozpadanie się. Nie wiadomo, gdzie tam ruda przeżarła przez zimę. On cały sezon stał tam z tyłu cały czas. Jeszcze nie dość, to tam zawsze z dachu na niego padało, bo z dachu się zbierała woda i akurat w to miejsce, gdzie on stał, z dachu raz zlatywała. Nie było tam rynienki po tamtej stronie. Nie było też potrzeby zakładać po tamtej.
No i wyszło jak wyszło, no. No tu sobie musimy w prawo odbić. Ostro zakręcić będzie. Przeszło. No i git. Samoskręt też bardzo fajna sprawa. Troszeczkę lepiej się kręci niż na dyszlu, tak mi się przynajmniej zdaje. Cofa się troszeczkę wygodniej, chociaż ja rzadko kiedy cofam z tym rozrzutnikiem. Zazwyczaj jak sobie zajeżdżam, to tak się staram wycelować, żeby sobie przodem zajechać. No i dobra, dojechaliśmy. Dojechaliśmy na pole. Teraz trzeba tylko sobie zawinąć i będzie można uruchamiać maszynę. Dobra, jeszcze się trochę cofniemy do tyłu na fotelu, będzie wygodniej. I dobra. Maszyna poszła, poszła, ruszyła, no i gitar. Moment, jak się kręci, no kręci się jak ta lala. Można zasuwać. O, kamień. Dobrze, trzeba będzie usunąć przed orką. Dobrze wiedzieć. Znowu coś wylazło. No tak to jest. Albo sąsiad przerzucił ze swojego. Tak to już jest z sąsiadami. Jeden na drugiego przerzuca. Jak na sąsiada, czasem sąsiad na moje. Chociaż ja się tam zazwyczaj staram swoje utylizować. No ale to sobie zwiozę, to sobie na tłuczeń przerobię albo sprzedam na tłuczeń. No ten to nie wiem skąd się wziął. Jak tu były żniwa, to jeszcze go tu nie było. A raczej nie wyrósł jak grzyby po deszczu. Także ten. O, ktoś tam jedzie. Jedzie sąsiad. Sąsiad holuje golfa. Widok bardzo, bardzo dobrze mi znany.
A, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry sąsiedzie. Co to się stało? Hmm? No, co ty po rowach gonisz?
A, trenowałem.
Trenowałeś? Na co żeś trenował?
No do rajdu gminy.
Chyba złomobranie.
W lesie. Golfem. I tak wyszło, że...
No, to żeś odwalił. Widzę holowanko, no, to co się popsuło <laughs> tym razem.
A, coś tam się urwało na dole.
No.
<laughs> Coś tam drobna przygoda. W krzakach wylądował, ale będzie dobrze, jadę do pielgrzymki.
Idziesz do pielgrzymki do mechanika, no dobrze.
Taki wyklepany. Mhm.
To tam. No, olej nie cieknie, bo pewnie już wyciekł. No, <laughs> także no. Brawo sąsiad, brawo.
Będzie dobrze, będzie dobrze. Golf jest pancerny, tylko tak teraz wyszło niefortunnie.
No dobrze sąsiad, to ja ci nie przeszkadzam. Chyba że ci trzeba pomóc. Trzeba ci pomóc?
Wesoły obornik.
Czy... Hmm?
Wesoły obornik widzę.
No tak, ja jeżdżę, ja praca w re, nie? Tutaj już właśnie sobie miałem nawracać, ale widzę, że jedziesz, to zagadam. I tak, no dobra, no to... A trzeba ci pomóc sąsiad, czy sobie poradzisz z tym? No tak, ten golfik, no sztywny hol, okej, jakiś tu widzę zaczep prowizoryczny na taśmę klejącą trzyma.
Poradzę, poradzę.
Nie będzie ci miotał po ulicy? Poradzisz sobie na pewno?
A teraz to o tej godzinie nikt nie jedzie.
Tak, sąsiad, tak.
Wszyscy pojechali do roboty.
No dobra, no. No to sąsiad się nie przeszkadzamy w takim razie do pielgrzymki.
No.
Pojedzie sobie. Dobra, no to co? My śmigamy.
Jadę, jadę.
Mi się akurat, o, pyk, drzwi przymknęły w tym momencie. Zawiało wiatrem. I tak wyszło. No i sąsiad sobie pojechał. Holuje sobie golfa. Co prawda golfik to tak sobie lata po tych rowach. No tak, pytałem się go, czy trzeba mu pomóc. Nie. No za chwilę skończy i on, i traktor w rowie. Dobra, mniejsza o to. Jak coś to będzie najwyżej dzwonił, a my ruszamy dalej z robotą. Nie ma co. Tu, cyk, tutaj, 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 tutaj nas jeszcze nie było. O. Ciężko szacować, na ile on tak rzuca. No, mniej więcej chyba na szerokość samego siebie. Coś tam na boki widzę, odlatuje też. Ciężko wyczuć.
Halo, halo?
No, halo, sąsiad, halo. Co tam, jaka przygoda? Co zrobiłeś? Hm? Jak ci tam idzie droga do pielgrzymki?
Nie, na razie jest wszystko w porządku. Tak sobie włączyłem głośno mówiący.
Aha. <laughs>
Trochę go znosi, ale nie za dużo. Nie będzie się tak nudziło.
Lubisz? No nie, sąsiad, z tobą zawsze raźniej po prostu. A każda robota idzie po prostu lżej. Czasem się komplikuje sprawa, ale w większości jest okej.
No kurde, znosi go bardziej niż myślałem.
No, żebyś nie skończył u sąsiada na płocie, bo wiesz, mandat za takie coś to tam 500 zł.
Chyba hamulce są zablokowane.
Przynajmniej.
Nie licząc płotu.
Żeby ci się hol nie wyczepił, ty. Tam też patrz. No bo widzę, wziąłeś cięższy sprzęt, wziąłeś Fergusona, nie Zetora, czyli coś jednak jest na duży, że tam coś musi trzymać tego Gulfa.
No to bardziej ze względu na czas przejazdu.
Przydział mocy? Aha, no tak. No w sumie tak też bym jeździł Fergusonem. Bardziej, no, ja raz nim jeździłem i nie powiem, wygodnie tam masz. Także też bym się wybrał Fergusonem.
To dojechał do Golfa.
Aczkolwiek ja to bym Poloneza tak nie zajeżdżał. No ale jak ty ćwiczysz do tego rajdu gminy, to ćwicz. To ćwicz, będziemy kibicować, sąsiad. Nie, to na całe pole widzę zajdzie ten obornik.
Mój Golf na szybszy.
Tak, twój golf najszybszy, zwłaszcza w rajdach po rowach. Ucieczka przed cyganami i te sprawy normalnie, sąsiad, mógłbyś filmy tu kręcić zawodowo.
Ciekawe, czy kaski będą mieli.
No to kask chyba trzeba mieć swój, taki pancerny najlepiej, nie? Tam jakiś z drugiej wojny, nie wiem.
Powinienem mu jeszcze klatkę założyć, ale nie, będzie dobrze.
Wygrzebiemy tam u ciebie, będzie leżał jakiś kask pewnie jeszcze.
Ostro to jest.
Co, sąsiad?
Powinienem mu jeszcze klatkę założyć, ale golf chyba nie potrzebuje, to pancerne jest.
Czekaj, bo ja żebym się zgubił, tu żebym już jeździł. Mówisz. No.
Ufam swojemu golfowi.
Mhm. Ile to razy ufałeś?
No widzisz, ja wychodziłem bez szwanku, a to, że golf ten, no to się dla mnie poświęcił.
Ej, sąsiad, sąsiad z tobą. Ja, bo tutaj się staram sobie jeździć, a mnie zawsze znosi gdzieś na tą niepotrzebną stronę pola. O, cyk. No i to po wszystkim. I mi jeszcze nawet trochę na pace zostało. Ty sąsiad. Nie potrzeba ci obornika gdzieś? <laughs> Bo tu obok twoje pole jest. Rzepaczek obkoszony. Gdzie ja mogę jechać jeszcze? Mogę jechać... A to w sumie dorzucę tą łyżkę, bo i tak jadę w stronę gospodarstwa. Chociaż... A nie, dobra, tu dorzucimy. Przecież po drodze mamy jedno pole. Tak myślałem, że zacznę od tego. Potem miałem jechać na jeszcze inne. Ale dobra, jak mamy taką resztkę, to ją wyrzucimy tu. Jest takie malutkie pole. Jak się uda, to nawet i je obrobimy. No, widocznie coś w tym roku za słabo ustawiłem podajnik. Za wolno podaje. Cienko sypiemy. Tutaj, ale tam jest ciut mniejsze pole, więc sobie na tamto śmigniemy. No tak sobie migaczki włączam profilaktycznie, bo tak naprawdę to tutaj nie muszę ich włączać. Co sąsiad, zajechałeś do pielgrzymki? Bo słyszałem, że tam coś zgrzytło. Czy to golf się wypiął po drodze?
Tak, zajechałem, już jest odstawiony golfik. W dobre ręce.
A? Jest tam mechanik? Czy go nie ma?
Jest, pracuje dzisiaj.
Jest? Dobrze. No tam powiedz, no panie, znowu coś się popsuło. <laughs> On znowu na trytki zaklei. No chyba, że się musi kręcić, to najwyżej WD-40 psiknie, będzie się kręcić. I sobie naokoło pojeździmy.
On mi tu mówi, że żaden problem, będzie gotowy szybko.
Mówisz, czyli jakaś drobna usterka.
Metoda...
Drobna, ale i tak nie jeździł, więc <laughs> była jednak taka niedrobna.
No bardziej dlatego, że akurat żadnego auta nie ma, także poświęci całą swoją uwagę golfowi.
Mhm. No tak, no trytki są tanie, no.
Póki silnik działa, wszystko jest ok, no.
Jaka płaca, taka usługa, no. Jak tam z tym obornikiem? O, jeszcze go tu jest. Sąsiad, jak tak pójdzie, to jeszcze tobie trochę nawet. O, dobra, skończyło się? Tak, skończyło się, odpuścił. Dobra, to uciekamy. No się już z przyzwyczajenia się oglądam, czy coś jedzie. Przecież to polna droga, tu nic nie pojedzie. No chyba, że sąsiad ćwiczy do rajdów, to najwyżej on może się przytrafić, ale nic poza tym. O, tu kolejna skała, aczkolwiek ta już nie na moim. Pewnie sąsiad chodził i roznosił. Albo to, nie wiem, coś odpadło, nie wiem, jakaś tona szpachli z golfa sąsiada. Odpadła i rajdował sobie po polu i cyk. Coś strzeliło, odpadło, pojechał dalej, a szpachla została.
Nie ma takiej opcji, mój golf jest bez szpachli.
Tak, bez szpachli, nie licząc tego, że jest cały w szpachli. Jakby się dało, to byś kierownicę też miał ze szpachli.
Nie ma takiej opcji, to jest niemiecka jakość.
W twoim przypadku to
Jakby to trzeba było szpachlować, to byłby wstyd.
<laughs> wstyd to kierowca przynosi temu samochodowi w tym momencie. Dobra, jesteśmy, tylko jeszcze bramę otworzyć. O, się drzwi same otworzyły, widzicie jakie automatiko. Ty takiego sąsiad nie masz. Ty masz siłowniki. Ja tu teoretycznie też powinienem mieć, ale nie mam. To sobie lata. Ale z tyłu już są. Uuu, krów się uzbierało. No i teraz jak ja tu się mam przepchać między nimi, co? Jak się teraz ruszy, halo. Nie chcę być niezbyt niemiły, ale ruszta się trochę. No, jedna zaczęła myśleć, a co z resztą? Ja tu sobie muszę nawrócić tak jak ostatnio. Halo, halo. O, dobrze, druga zaczęła myśleć. Co się, to zaś ta sama focha. Dobra, to sobie najwyżej wycofię.
No, cofniemy sobie tak, tylko tam mało miejsca strasznie jest. Nie wiem, czy mi się uda tak, jak to ja myślę. No, mi się chyba nie uda. To spróbujemy. Zobaczymy, czy samoskręt da radę. No a ty tu gdzie, krówko? Chociaż może. Może na raz się nie uda, ale na dwa już tak. No i jeszcze trzeba samo przykręcić. Chociaż nie, dobra, przejdzie tak. No, przeszło. Teraz tylko tam jeszcze. Albo w sumie dwie łychy. Dobra, już nie będę tam cofał. Szybciej będzie tak. I tak już tam będę zamykał, zwijał się stamtąd, bo tam góra dwie łychy będą i to będzie wszystko. No widzicie, tu tego dużo nie ma. No. Tutaj wiadomo, stąd się nie zawsze da wybrać, stąd już trzeba będzie widełkami pozgrabiać na główny ten. Co sąsiad, co?
No już wrócam, już wróciłem tutaj.
Mówisz?
No, Fergusonem moment.
No czekaj, bo tu się krowa namyśliła, że jednak przechodzi.
Muszę jeszcze pojechać do lasu, zobaczyć.
<laughs> Co tam zostało? Ile szpachli odpadło, tak? Tym razem. No widzicie, nawet krówka sobie weszła, to teraz tam nie będziemy jej przeszkadzać, jak sobie tam stoi. Dobra, no to żeśmy chyba na dzisiaj z obornikiem skończyli. Ech, no bo jak tam teraz krowa jest, no to... Chyba że ją sąsiad pójdziesz wygonić. O, czekaj, bo zawraca. Może ją sąsiad wygonić, to będzie git. A nie wiem, ciężko powiedzieć, co ta krowa sobie tam myśli. To wyrzucimy, no bo co? No i tyle tego było. Wyszła ta krowa, czy nie? O, wyszła, proszę bardzo. Proszę bardzo, prosto w punkt. To jednak pojedziemy po to. Teraz poszła tam. Tam nas mało interesuje. Dobra, to sobie już opuścimy. Ile jeszcze zgarniemy, to tyle. Momentum. No tak to nie przejdziemy. No niestety, manewrowanie tak dużym ciągnikiem, o sąsiad jedzie, z tak szeroką łychą nie jest, znaczy z tak szeroką w sumie widłami, nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać. No teraz trochę żałuję, że TUR z 60 poszedł do cygana. Sąsiad go jeszcze ładnie wydealował. No patrz sąsiad, nie przepuści, muszę sobie bardziej naprostować, nie przejdę tam koło tego. Ile tam mam do tyłu jeszcze? Ej, dużo miejsca. Myślałem, że połowę mniej. Czasami zapominam, jaki to u mnie dobrobyt jest, wiesz?
Ale to jest była.
I tak wychodzi.
Myślisz, że ciaśniej?
Tak, myślałem, że jestem ciut biedniejszy. Ty sąsiad, nie opieraj się o drzwi!
Spokojnie.
Już tak sobie widzę, jedziemy na tej łyżce do końca. Zgarnęło tam coś sporo tego, czy... No tak, coś mało właśnie, no kurde, no bo to ci mówię, sąsiad, to trzeba z tego powygarniać, żeby to szło.
Coś mało.
Trzeba, a tam już nie wiadę widłami, bo są te, nie? Pręty, no to jak ja pomiędzy tym. To już chyba wszystko na dziś. To dosypię, raczej nie uzbiera się tego. Jak będzie przynajmniej z pół, to jeszcze pojadę wywieźć, bo tam mam to malutkie pole, to bym chociaż je jeszcze dokończył, ale jak nie będzie z pół, to... Gdzie tam leziesz, sąsiad? Zamykaj te drzwi, bo się przeciąg zrobi.
Dobra, dobra. Tak sobie zaglądałem.
No, a tu możesz zostawić otwarte, wiesz, bo tu tak będą sobie chodzić. Przed chwilą właśnie jedna była, coś tam sobie zajadła. Możeśmy ogólnie kiszonkę im dali, rozpakowaliśmy belę ostatnio i krówki sobie poszamały. Dobra. Ale się teraz akurat nie patrz. Ostatnio jak to byliśmy, to była taka pustka. Teraz jak się ich zeszło... Oczywiście, kurde, no pani krowo. Przejdę? Przejdę, dobra. Żeby czegoś nie połamać. Ile tam tego sąsiad jest? Będzie spół czy nie?
A, już patrzę.
Teraz ciągnika tutaj. No bo ciągnik ten, to niech on... No, gdzie mi tu latasz pod ciągnikiem? Tu sobie zostawimy. Ops.
No, trochę mniej niż pół.
A to nie wyjeżdżam w takim razie, nie ma sensu.
Tak minimalnie.
Zamkniemy.
No ale...
Tak jak ktoś będzie przejeżdżał, taki sąsiad na przykład swoim Fergus, to zobaczy, że tutaj Ursus stoi, to już będzie wiedział, że dobrobyt.
Nie, nie minimalnie. Minimalna ilość jak na ten, ale... Ale może jeszcze trochę wysypiesz.
Czekaj, bo tu trzeba... A nie, to co, to sąsiad, to co to jest? To z takim to nawet ten, to nie, to z czym dla ludzi.
No jakby tak upchnąć łopatą. A tu równie dobrze można wleźć na przyczepę i sypać.
Ale co ty chcesz? <laughs> Ale to...
Podatek.
Nie, sąsiad, to tego, to patrz, nawet tego nie chwycą te przecież. To nie, to sąsiad nie ma co jechać, trudno. Trudno, sąsiad, niech se to tutaj stoi. No cóż, będziemy tak zbierać, zbierać dzień po dniu, aż w końcu wszystko się, chociaż, albo przynajmniej większość się obornikiem zasypie. No to sąsiad, chodź, bo zamykamy. Gdzieś ty tam po las. Będziesz musiał zrobić teraz parkura przez tą bramę. Chyba że ty już tam przeskoczyłeś.
Ja to już w traktorku jestem.
Aha, tam przeskoczyłeś.
No, ja to przez płot.
No to w takim razie sąsiad, mykaj do domku. Bo to już będzie koniec tego odcinka. Tak, sąsiedzie? Tak?
No tak.
Tak, no. No i standardowo, jak na końcu każdego takiego odcinka, na środku pokazuje wam się subskrybujka, z prawej strony seria, a z lewej sugerowany film przez YouTube'a. To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, cześć i do następnego!
Cześć.